Cześć, dzień dobry, dwudziestego dziewiątego września, piątek. Witam wszystkich bardzo serdecznie i wszystkich pozdrawiam, siebie również. Jestem głęboko wdzięczny za to, że życie jest dla mnie tak hojne. Jestem wyjątkowa, a życie kocha mnie i wspiera. Dlatego uznaję nadmiar powodzenia w moim życiu. Posiadam nadmiar czasu, nadmiar miłości, nadmiar radości, nadmiar komfortu, nadmiar piękna, nadmiar mądrości, nadmiar powodzenia i nadmiar pieniędzy. Nie jestem swoimi rodzicami ani ich finansowymi schematami. Jestem wyjątkową osobą i wybieram otwartość na powodzenie w wielu postaciach oraz przyjęcie go. Jestem głęboko wdzięczna za to, że życie jest dla mnie tak hojne. Mój dochód nieustannie wzrasta, a ja nieustannie czuję powodzenie w pozostałych obszarach życia. Oto prawda w moim życiu. Akceptuję to tak, jak jest. Wszystko dobrze się układa w moim dostatnim życiu. Uważam, że dzisiejszy tekst jest naprawdę rezonujący ze mną. Tam, gdzie idzie nasza uwaga, rzeczywiście podąża nasza energia. I jeżeli widzimy w naszym codziennym życiu, że mamy wszystkiego nadmiar i jesteśmy przede wszystkim wdzięczni, czyli wdzięczność, docenienie tego, co mamy, naprawdę zmienia to nasze życie, nasz światopogląd, nasze postrzeganie rzeczywistości. I jeżeli będziemy się kierować tymi zasadami, to wszechświat będzie nas obdarowywał i będzie nam dawał ciągle więcej i więcej. Z tego, co już się dowiedziałam, wszechświat nie rozumie, nie czyta słowa nie, więc nie powinniśmy nigdy używać słowa nie chcę, albo czegoś nie zrobię, albo nie chcę czegoś, ponieważ jeżeli wszechświat nie czyta słowa nie, to dostaniemy. Więc bardzo Was proszę, żebyście zawsze używali i postulowali swoje życzenia, co chcecie, a nie czego nie chcecie. Trzyma, trzymam za Was kciuki. Powodzenia, próbujcie. Ja próbuję i rzeczywiście dzieją się fajne rzeczy. No i pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia jutro. Cześć!